Mamy tutaj z pozoru prosty, zwykły dowód typowy maturalny, chociaż żeby uzyskać maksymalną ilość punktów, moim zdaniem trzeba zrobić go co najmniej takim sposobem, ponieważ łatwo jest się tutaj nadziać, jako że a jest większe od b i b jest większe od zera, a nie od jedynki. Już, już tłumaczę dlaczego. Z tego możemy łatwo wywnioskować, że a minus b jest większe od zera, co nam się przyda za chwilę. Tutaj po wymnożeniu dostajemy tak, trzy a sześcian odjąć trzy b sześcian jest większe od a sześcian minus b sześcian. Tutaj stronami możemy sobie spokojnie odjąć a sześcian minus b sześcian. Będziemy mieli z tej strony dwa a sześcian odjąć dwa b sześcian większe od zera. I z tego miejsca moglibyśmy skończyć, tłumacząc się tylko tym, ale myślę, że byśmy mieli odjęty co najmniej jeden punkt z powodu tego, że jednak między zerem a jedynką to nie jest taka jasna sytuacja, dlatego ja proponuję wyłączyć tutaj dwójkę przez nawias i rozbić tutaj to na wzór skróconego mnożenia różnicę sześcianów, czyli to będzie a minus b razy a kwadrat plus ab plus b kwadrat jest większe od zera. Teraz już naprawdę klarownie widać, że to jest większe od zera. To, to wzięliśmy z założenia. I tutaj mamy kwadrat, więc to oczywiste. A razy b, gdzie oba są dodatnie, to też jest dodatnie. B kwadrat też jest dodatnie. Tak więc całość, ten iloczyn jest większy od zera. Myślę, że to powinno wystarczyć.